Święta! Hejka! Dzisiaj jesteśmy bardzo wdzięczni, bardzo, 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 bardzo. No właśnie, bo jest osiem lub siedem subskrypcji! Jest! Jest osiem lub siedem, dlatego że Maja Wieczorek osiem lub siedem subskrypcji mam dlatego, że Maja Wieczorek, czyli Śnieżka L P S, subskrybuje nas i osubskrybowuje i mamy raz osiem, raz siedem. Ale mm, pozdrawiam LuxiLps. Zaczęła mnie bardzo oglądać i myślę, że mnie zasubskrybuje. He. I spadła. He. I spadła. I z tej okazji zrobiliśmy fajną zabawę, którą zrobiła już The Pudding L P S. Ale stwierdziliśmy, że też się tak pobawimy. I w naszym studiu jest już świątecznie. No, zaraz wam pokażę. Mamy tak. Tutaj mamy Kubuś Puchatek i w szopce z jego przyjaciółmi. Tutaj mam takiego bałwanka, długopis. Tu mam takiego bałwanka i takiego aniołka. I to tak razem wygląda. I to jest bardzo ładne. Okej. Zrobiliśmy dla Was właśnie te y, losowanie. Pisałam sobie kilka osób, których bardzo lubię. I przygotowaliśmy dla Was losowanie i jeszcze przygotowaliśmy dla Was nowy serial, który będzie tym razem nie ze mną, ale z Ashley. No cześć, to ja. No i Ashley to będzie serial Ashley po prostu. Po prostu Ashley. I postaram się zrobić lepszy serial niż z pamiętnika. Chociaż też był dobry, nie? Nawet, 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 nawet. Nawet, nawet. Lej się tam. Hmm. Okej. Więc przechodzimy do miseczki.
Żebyście nie myśleli, że podglądam, nie będę robiła żadnych stopów, tylko po prostu przyniosę miskę. A my będziemy tutaj stać i czekać na nią. Zamknij się, lisiczka. Dzięki. Och, proszę, proszę. E, sorry za odgłosy. Jest miseczka. Taka miseczka piękna. Uff. Dużo tutaj trochę tego. No, jest mało, ale to dlatego, że tylko złożyłam to wszystko. Wszyściutko, że złożyłam po prostu, żeby było widać karteczkę. Boję się trochę wejść do tej miski. No trudno. Podobno. Raz koci śmierć. Fajnie! Coś fajnego wylosować. Mm-hmm. Jakąś fajną osobę. To może tą. Tego kogoś. O, kurde, zginął mi ten ktoś. Dobra, mam kogoś. Mam jakieś dwie osoby, bo dwie osoby tylko będą. Sorry, ale musiałam zrobić stopa, żeby przekręcić kupi tablet. Dobra. To jest The Pudding L P S! Brawo! A następnie Luxia L P S! Pozdrawiam cię! A więc dla dwóch moich ulubionych youtuberek gratulacje wielkie, wielkie. Ja latam i spadam. A, i to powiadomienie dla Luxi. Czy mogłaby mi napisać, jak się robi jakieś intro fajne? Bo po prostu ja nie robiłam nigdy intra i po prostu nie umiałabym zrobić go. Więc bez sensu. Dajcie mi. Dajcie mi scenariusz. Okej. Okay. Yy, I ten następny filmik to będzie bloopers, czyli nieudane scenki z filmików. I Maja jak to ściągnie, bo ona to jest ściągara, po prostu nic nie umie zrobić sama, tylko codziennie wchodzi na mój kanał i codziennie sobie y, po prostu ściąga filmiki, więc mm, no.
Nie chcę cię urażać! Śnieżko L P S. No po prostu y, bardzo bym polecała wam jej y, kanał, tylko że nie polecam, bo ona ode mnie ściąga filmiki i po prostu tego dosyć. Mam tego dosyć, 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 ażbym po prostu urwała Daisy łeb. No, tak mi nie zachęciła dosyć, dosyć. piętnaście minut później. Halo, Daisy. Daisy. Daisy, ty żyjesz? O nie. Będzie źle. Mam dla was złą wiadomość. Daisy zdechła. Daisy zdechła? To kto będzie nagrywał filmiki? No oczywiście, że ja. No oczywiście, że ja. Przecież ja tutaj byłam najstarszym pet shopem, którego bardzo lubiła Miśka Pyśka. Heh. A może mnie wybierze, skąd o tym wiecie? No. No i brawo, powiedzcie, że teraz lisiczka zemdlała. Nie, na szczęście nie, wiesz, mądralińska. Co się stało? Masz. I się nie mądrzy, bo znowu ci tak zrobię. Złamę nogę na nowy nasz filmik. No i dobrze, ja go zastąpię. I będzie... Zamiast Ashley będzie... Lisiczka. Co się stało? To trudna sytuacja i opowieść, ale może chodźmy na herbatę. A! Y, jeszcze pokażemy wam, jak spędziliśmy, jak spędzimy, jak spędzimy własną Wigilię po Blobersie. Pokażemy wam, jak my spędzamy swoją Wigilię. Wszystkie te nasze pet shopy. No, wszyscy my. Ten nasz klubik. Hm. Miśka, pyśka. <laughs> No. Także miłego oglądania i wesołych świąt życzę wam Miśka Pyśka i młodsza Miśka Pyśka. Chyba.
Więc do następnych filmików i buziaki i pozdrowienia dla Luxi, więc bye bye! Ona zdechła. Ona zdechła, ona zdechła, ona zdechła, ona zdechła. Chodź montować filmik! Ona też zdechła. Więc ja też zdechłam. Więc pa! Żegnam was. Do następnego zdechnięcia, tym razem Logana. Albo Carlosa.